Szkoła Podstawowa im. Jana Kochanowskiego w Poniatowej Kolonii przedstawia film pod tytułem Podejrzana sprawa. Występują pani detektyw Tron, pan Mietek i podejrzany.
Wezwano mnie w ważnej sprawie. Ktoś zapchał toaletę. Ale czy tylko o to chodzi? Jak, panie Mietku, widać coś?
A patrz pani, kłębek włosów, plaster, rolka po papierze toaletowym. Prawie wszystko, do wyboru, do koloru.
W takim razie zabieram się do pracy.
Jakiś czas później.
Czy wiesz, dlaczego tu jesteś?
Nie.
Okazuje się, że nie wiesz, jak należy zachowywać się w toalecie. Zapchałeś toaletę i z impetem wybiegłeś z niej, nie zwracając uwagi, czy przypadkiem ktoś nie stoi przy drzwiach.
Czy ma pani dowody na to, że to ja? Jestem niewinny.
Tak myślisz? Przejrzałam monitoring i już wszystko wiem. Pokaż mi swoją dłoń. Wiesz, co to jest?
Nie.
To są wirusy i bakterie, których gołym okiem nie widać. Twoje odciski palców znalazłam na klamkach. I z tego, co widzę, nie umyłeś rąk. Wiesz, co to znaczy? To znaczy, że odpowiesz za zapchanie toalety. Narażasz się na wiele chorób, nie myjąc rąk i innych na wyrządzenie im krzywdy.
Ja nie chciałem, ja nie wiedziałem, że to się wyda. Nie wiedziałem, że zarazki są na moich rękach. Fuj.
Teraz już będziesz wiedział, że toaleta ma służyć wszystkim. To nie jest śmietnik. Musisz nauczyć się myć ręce z mydłem. I koniecznie musisz ostrożnie otwierać drzwi, gdyż za drzwiami może ktoś stać i może nimi dostać, gdy będziesz je gwałtownie otwierać.
Ja przepraszam. Teraz już wiem, jak należy postępować.
Podejrzana sprawa rozwikłana. Może nie istnieje paragraf na zasady zachowania w toalecie, ale są społeczne normy, których należy przestrzegać.
Pomysł na film i jego wykonanie uczniowie klasy szóstej.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.